Lato, lato wszędzie zwariowało, oszalało moje serce. Lato, lato wszędzie.
Witam Państwa, z tej strony Oskar i zapraszam na kolejny odcinek Lato z Axelem. Yy, Dzisiaj wybrałem sobie taką grę jak Roadkill na PlayStation dwa. Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, czego się po tym spodziewać. Podejrzewam, że jest to coś w stylu yy, Twisted Metal, coś w stylu Vigilante osiem, w stylu Rogue Trip, to chyba tak ta gra się nazywała, aczkolwiek w tę z tych wymienionych nie grałem. Czyli jeździmy samochodami, strzelamy się do siebie. Okładeczka bardzo ciekawa, trochę w stylu Mad Maxa. No i z tyłu mamy właśnie pokazane właśnie strzelanie się samochodami, więc zobaczmy, co to jest. Także zapraszam na kolejny, kolejny odcinek z zabawą w lato. A pamiętajcie, że lato wszędzie jest po prostu i bawmy się razem ze sobą, oglądając te filmy. Również zapraszam do oglądania letnich odcinków na Moto Retro Press. Myślę, że teraz będzie też dużo różnych filmów tam o samochodach, o polonezach i innych yy, motoryzacyjnych gratach, a nie tylko gratach. No i tak sobie tutaj co jakiś czas, co, co prawie że codziennie będziemy jakieś takie odcinki tutaj wstawiali, żeby coś ciekawego się działo. Ja dużo przygód teraz mam w życiu i jestem przeszczęśliwy i po prostu taka teraz forma letnia na moje kanały, gdzie będzie dużo materiałów właśnie z moich przygód. Myślę, że jeśli chodzi o tą tutaj serię Lato z Axelem, to nie tylko gry będą, także jakieś inne historie też się pojawią. No ale dobra, wróćmy do gry. O, nawet nie zdążyłem powiedzieć, a goście już przyjechali. <laughs> Chciałem już powiedzieć, że idzie jakiś koleś z irokezem, czy z jakimiś takimi rogami z włosów, a już go przyjechali. Infernal Engine, jakiś, jakiś silnik taki ciekawy, nie wiem, jakie gry jeszcze na nim powstały, ale to ciekawe. Trochę podgłośnie, bo ledwie cokolwiek słychać. Roadkill, press start to, mm, to play, single player, multiplayer, credits, no to single player. No i mamy filmik jakiś. Zobaczmy. No, nie wiem, czego się naprawdę pospodziewać po tej grze. No, muzyczka jest zacna. Takie klimaty to ja lubię. Rock taki, nie? Na gitarce. A, no to. Welcome to hell. No, przejechał i tylko czaszka spadła.
Disease include fever, chills, headache, muscle pain, prostration, pain, gas,
Gość jakiś ma tatuaż.
Civil rights are suspended as research labs work Need to find a treatment.
I...
Research labs are working around the clock to find a treatment.
O co tu chodzi?
The subsequent breakdown of the epidermis immediately prior to death is described by eyewitnesses as a rapid rotting away of the organism.
The rapid rotting away of the organism.
Jakieś głosy koleś słyszy.
The rot. All exits, including freeways, have been sealed off.
Eee...
The National Guard now patrol all checkpoints.
Everything
The governor has declared a state of martial law.
O co tu chodzi?
Martial law has been declared.
Martial law has been declared.
Gość po prostu opętany jest niemalże przez jakieś myśli, ale o jakie myśli, o co chodzi tam?
There's no law out there. Man, you got that right. If you want answers, if you want happiness, come to Paradise City. Paradise City!
No jest ten koleś z tymi włosami. Tu się strzelają tacy z takimi... No kurde, klimacik ciekawy w gierce się zapowiada.
City is now experiencing the final breakdown of martial law.
Ladies and gentlemen, this will be our final transmission.
No i tu jeszcze powieszony.
The fate of the world rests in God's hands now.
No klimacik ciekawy, no muszę przyznać, w cutscence. No zobaczymy, jak się w to gra, o co tu chodzi. Lava Falls, Arizona. Nawet mamy diabelski młyn. Byliście kiedyś na diabelskim młynie? Ja kiedyś byłem, ale to już dawno temu było. Trzeba się wybrać ponownie. O, może właśnie, właśnie jako lato z Axelem to gdzieś na wesołe miasteczko pojedziemy. Gdzieś nad morze. Morze. Morze nad morze.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, step right this way. I would like to welcome you to Uncle Woody's Fun Park. We got rides at Uncle Woody's. We got booze at Uncle Woody. We got the hottest hookers around.
Zdaje się, że tutaj będą jakieś zawody po prostu. Jeden z drugim się strzela.
Come right on in and look at them. We've got trolley, any kind of hooker you might
Czy w grupie. I kto wygra?
Oh, you messing with the wrong
want.
O, jaka dupcia fajna.
bitch, asshole!
Shut up, fuckbag.
O, o no tak, no to no, widzę, że gra
You must be the new guy.
Yeah.
konkretna, no już, już, już mi się podoba, no.
Good. You can shack up down the street. Meet me later. We've got a job for you.
Tak, mam dla ciebie robótkę.
So come one, come all to Uncle Woody's Fun Park.
No zobaczymy zaraz. No w każdym razie mamy jakieś działko z tyłu na, na tym pace z tyłu, bo to taki pick-up jakby. Welcome to Lava Falls. No zobaczmy, Uncle Woody.
Yeah, last time I checked.
All right, smartass, Kid sent me to show you around Lava Falls.
Jeździmy prawą gałką, tak? Mm.
Let's get a move on.
Ale może krzyżykiem też się da.
It opens, the fountain. That's a good place to stop.
Tak, da się krzyżykiem.
I put them through this upright driving around the arena there, shoot off a homing missile, you know, give them give them a ride back home.
Follow the checkpoints around Lava Falls. Gdzie są te checkpointy? Tutaj. Nie, to chyba naprawianie się.
Kids love that shit.
Kwadratem do tyłu, kółkiem nic.
They do. You know, a lot of kids come to the Revolution Drag Race and they, you know, they always ask, the traditional question is, hey, can I be in the car with you when it does?
R jeden strzelamy. This the radar objectives will appear as icons or blips. Kurczę, może to coś bardziej G T A?
All the other drivers say no. Go ahead, get in the back there, buddy.
No zaraz zobaczymy.
There's no seat, but grab onto something that doesn't move.
Trójkątem mamy widok do tyłu. L jeden mamy chyba hamulec ręczny.
So here we go. And, you know, they're all, uh, eventually, the end of the night, they're all, hey, we're about to get hit from behind.
Albo zwykły. L dwa, L dwa chyba nic nie robi. Tak, handbrake ręczny.
And I get annoyed very easily, so I chuck the kid out as a sack from Hitter. I got this numbnuts back there chatterbox me every time trying to get hit in the rear by another car.
Może to takie G T A? No właśnie, tylko w takim jakimś zwariowanym świecie.
You know, my radiator's all flushing out, you know, I'm heating up here, and Chuckle Nut here wants to play, you know, some stupid child's game, right? I fire him right out the window, let the other car think off him a while.
No ciekawe, zobaczymy zaraz, co to jest w ogóle za gierka.
I sneak up behind them, I push him into the third row, okay? You know what I like to do?
No i są, mamy literki jakieś na, na mapie, S G, ale to jest...
And I like to take, you know, just so that the fans remember our car, because, you know, it's Frank and Vinny Gay Talk Radio, ninety-six point two Demolition Derby car. I like to take a lot of duct tape, right?
Nie, myślałem, że to może jest północ, południe, ale nie, G to przecież wiadomo, że to nie jest północ.
I get all the duct tape I can find, and I duct tape it to the roof of the car, right?
No to jedziemy do G może. Lotnisko jakieś mamy, trochę w ogóle podobnie na razie to wygląda do G T A, nawet bardzo podobnie.
And I drive around. When I put my picture there, I drive real close to the outside wall, and all the people in the front seat get to slap it right in the face.
No ale tam było napisane, że to jest jakiś inny silnik, to nie jest G T A, więc zresztą gra w ogóle jest z którego roku?
Really hard, too, because I do like chickies every once in an hour. It works. The, the fans dig it.
dwa tysiące trzeciego. No teoretycznie wtedy G T A trzy jakoś wyszło i Vice City, no.
The fans dig a lot of people do this. That's why we come. We come to do that, and we come to watch you guys wreck cars and whatnot. You're always the crowd
Obsidian Beach. No na razie to jest bardzo G T A, bardzo G T A.
You know what I don't like, Vinny? What? I gotta be honest, I'm tired of all these naysayers who are all bitching and moaning about the highway system.
Dźwięk silnika nawet jest tak jak z G T A. Dobra, mamy G jakieś.
Oh, ugh. I'm tired. It's the same song over and over again, you know.
Punkt G, no to zajeżdżamy do punktu G.
It's like, uh, you know, some old lady humming happy birthday on an airplane.
Ja bardzo punkt G lubię, więc zajeżdżamy do punktu G.
You just get tired of hearing it, you know? I'm tired of hearing it. People, you gotta understand that the highways are great right now because they got ramps, okay?
Yy, tutaj. A, punkt G to garaż, no to zajeżdżamy do garażu.
If they fix these things, there go all the good talk.
No mamy paint and spray jak w G T A, no zobaczmy, o co chodzi w tej gierce.
All the construction right? Forget about
No dobra, mamy... Nic tu w sumie nie mogę zrobić, tak? Nic. Więc chyba tylko można potem kupować samochody.
on top of a building.
Więc nic nie mogę zrobić.
Uh, cancel that. What do you think they're gonna build, like, uh, car elevators? No, they're not. They're gonna fix the highways.
Czyli możemy mieć chyba kilka autek.
They're all gonna be flat. You know, you're gonna have that one little bump in the road that you get about eight inches off the ground, and you're gonna think you're, you know, okay?
No to jedziemy do S i może do tego niebieskiego punktu jeszcze. Można ludzi przyjeżdżać normalnie. Normalnie G T A.
That way.
O, <laughs> jak krew się leje.
Unless, of course, you're saying let's fix them and translating the word fix means ramp, then I agree with you.
Jak tu przejechać teraz? Czekaj.
That's totally different.
Tu mamy coś.
If I were designing a highway system right now, hands down, bar none, I would build the roads exactly like they are.
Ale to jest naprawianie się. To nie, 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 nie chcemy.
With the exception is I would make some of the ramps fixed everywhere.
Jedziemy do niebieskiego punktu albo do tego S. Zobaczymy, co to jest S i zobaczymy, co to jest za niebieski punkt.
Well, people don't know what they want. They keep saying, oh, they're too bumpy. Oh, they're too bumpy.
No spodziewałem się, że bardziej to będzie właśnie Twisted Metal, ale na razie widzę, że tu mamy taki jakiś otwarty świat.
The ramps are too Some of the bridges don't work.
No zobaczymy zaraz.
There's potholes. And I don't hear one negative thing in any of those.
Dalej.
I'm thinking maybe the potholes are bad, you know, because you can't jump a pothole.
Policja.
But the ramps and stuff are great. But where else? Okay, name another city in the entire country that you can jump a lake, okay?
I tu coś mamy. Mam to na to wjechać, czy jak? Bo to jest no właśnie na niebiesko zaznaczone.
Name another city that is perfectly legal to drive on rooftops.
Ale jak tam mam wjechać?
Remember the positive on a pothole, too. Like, uh, how are blind people gonna drive?
Czekaj, da się tam skoczyć?
You know, potholes are just braille on the road for blind people.
Spróbuję, czekaj. Tak z rozpędu.
Lets them know you need to move over. Yep, but won't they hit the bump? I'm home. You know, they know. It's sixteen bumps, then I take a left.
No nie bardzo, ale na dole też tam jeszcze mam jakiegoś power-upa, czekaj.
All right? So, you know, unless you wanna, you know, ban certain individuals from driving, uh, I, I would, you know, nip it in the bud right now and zip your lip, you know?
O to, co to jest to? Jakieś bomby czy coś?
You also want to say so the street signs.
Nie wiem.
And you don't need traffic lights when you get No,
Dobra, tylko co tu robimy w sumie w tej gierce, bo na razie to nie wiem.
you know, they, oh, hold up, there's a traffic stop.
Jeszcze pojedźmy do tego S, upewnijmy się.
No, it's not a thing. You you're there early, every time, all the time.
I cały czas gość trajkocze coś do nas, albo to radio trajkocze.
If you're gonna call an try to tell need to be fixed. I gotta tell you, you're not gonna get
Co tu jeszcze możemy sobie zobaczyć? Follow the checkpoints around lava falls.
You know, I, I gotta tell you, since I was a little tyke going to Uncle Woody's Fun Park, we always encountered a good jump or two on the way.
Czekaj, no to S to jest tutaj.
To be honest, some of the jumps were bigger than the roller coasters, all right?
Czy jak? Czy gdzie to jest? Czy to tam jest? Czekaj.
That was half the fun going to the park.
Exactly.
Right there.
Tu jakoś.
Where else can you jump up into the air, land on top of a building, chill out for a while with a sniper rifle, pop a few gauchos, then jump down, drive up to the top of a parking lot, jump off that?
Ha? Czyżby to było to? I co tu możemy zrobić? Tu możemy sobie chyba przyczepić.
The little kids applauding. That thing too.
Jakiś mechanik, tak? Mamy jakieś nitro. Ale mam zero dolarów, tak? No to nic nie mogę. Nitro, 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 jako, jakaś tutaj osłona. Airbrake, czyli co to może być? Spadochron? Nie wiem. Taki, który z tyłu wyskakuje chyba. Flight control, nie wiem. Top speed, no jakieś przyspieszenie, przyspieszenie takie, jakaś tutaj, no amunicja. Blueprint hint, nie wiem co to jest. No dobra, to tutaj nic nie zrobimy, no to musimy do jakichś checkpointów jechać, ale gdzie są te checkpointy?
Not forget the entertainment goggle, okay? Very important. You take the roads, you take a hop. So uh, last night I got really drunk, and I was, I was, I stole this guy's wheelbarrow, right?
Jeszcze spróbuję w te zielone wjechać, może to, to właśnie o to chodziło o to.
Yeah. And I'm taking it home because I figure I'm gonna, you know. Good. Now follow the tunnel around until we pass the four-star hotel.
Tak jest, o to chodziło. A, i, i właśnie to było na niebie, niebiesko zaznaczone na mapie, więc dobra, jedziemy dalej.
Well, I got arrested. So it's on a highway in a wheelbarrow.
Zobaczymy.
But the bad thing is, is you know, if you want to, you want to try to accelerate with a wheelbarrow, you got to lean forward.
Ciekawy koncept na grę, ale coś czuję, że to będzie słabe.
But they don't have uh,
Bo na razie wygląda ok, ale
goddamn country, you know, with a chain,
jakoś mam przeczucie, że to będzie słabe.
seatbelt, and hands perfectly legal to be drunk
Let's head over to the rec center next. The local riffraff use it to hide out from
O, jakiś kowbój na nas włazi.
at night.
Spadaj, gościu.
That running paradise.
Taki G T A w jakimś, jakbym wiem,
They run lava for.
But they dynamite.
postapo? <clears throat> W takim jakby stylu.
All right, ninety-six point two Gear Talk Radio.
Jeśli bym chciał coś takiego zagrać, to jeszcze na PlayStation cztery wyszedł Mad Max przecież.
You gotta be careful, all right?
Który, nawiasem mówiąc, nie podoba mi się po gameplayu. Filmy lubię z Mad Maxem, z wyjątkiem czwórki, ale...
You know, when Vinny and me get done with a long, hard day in the we like to kick back and relax with a couple of beers.
Ale ten na PlayStation cztery to w ogóle mi się nie podoba. To to jest trochę tak jakby G T A w otwartym świecie.
Side of the airport.
Przynajmniej z tego, co widziałem po gameplayach.
Show you. It's called Smoke City.
Bo nie grałem w to jeszcze.
That's where I pick up Uncle Woody's dirty movie.
By people who know that beer serves a purpose.
Sterowanie tu jest rzeczywiście jak w G T A, bardzo takie łagodne, wygodne.
And that purpose is to get you drunk enough to sleep with pretty much anyone. See, the people at Beer Goggles Light have developed a beer that can
<clears throat> Nawet,
This next stop is
actually...
może i nawet na pewno jest to silnik z G T A, bo jest naprawdę bardzo podobnie.
a lot of good music, good times, and most importantly,
Tylko tam było napisane, że to jest jakiś inny silnik, no. Jakiś Inferno Engine, a tam był przecież chyba Renderware Engine.
Meeting and party down!
To zupełnie co innego, prawda? No dobra, nieważne w sumie, no zobaczmy dalej tę grę.
Sure enough, beginning of the day, we were sober and sitting in a parking lot with a herd of hoggers. But by the end of the day... All right, Mason, this next place is really important.
Head to the garage. No to jedziemy do garażu.
Check out the garage.
Beer Goggles Light, so don't just sit there.
Jeszcze weźmy sobie to, cokolwiek to jest.
Grab a Beer Goggles Light and get the slap in the fat back.
Yy, jakieś mamy cztery części do primera. Co to za primer?
Beer Goggles Light, the light beer for a heavy night of partying.
Nie wiem.
You're damn right. All right, I'm here with my co-host, Vinny. Vinny, you had an exciting Night last night.
Hey, what do you say? You know I did. All over town. I'm in and out. Bars, hopping, throwing down cans.
Did you get lucky?
Hey, every day I wake up, I'm lucky.
Yeah, that's true. That's true.
Cały czas ktoś trajkocze w tle, dziwne to jest.
Uh, you know, we're lucky we got our own, uh, our own radio show here.
Zamiast muzyki to takie coś dali.
You know, a lot of people work in the business of the industry and they, they never get to do it. And here, we're the individuals that get to talk about cars all the time.
Jak tu się wjeżdżało? Czekaj, tędy. Yy, tamtędy, już wiem.
And that is like a blessing. Honestly, you know, our ratings went up yesterday.
O. Use the garage to switch vehicles and uh, to save the game.
How we Congratulations to the Gear Talk Radio Station ninety two.
You cannot save while on a mission. No zupełnie jak w G T A. Zupełnie jak w G T A.
We are thirty-seven in all talk radio within the Paradise City Zone.
The M on the radar represents a mission start point. Jeszcze raz sobie zobaczmy tutaj, może teraz da się coś zmienić.
I knew we could do it. You know, you set a goal and you believe in your,
Park on blue. Dobra, nieważne, zniknęło. Nic na razie nie mamy, dobra.
in your crew. And we went from a hundred sixteenth to thirty-seventh. That is amazing. That is good.
Spike, goddammit, what's taking you so long?
To jedziemy do misji. M to misja. No na razie jest to naprawdę bardzo jak G T A.
Get your ass back here and bring the new guy. Got a job for you.
Zwłaszcza te stare części G T A, G T A trzy, Vice City, San Andreas.
Call in right now, and the call is the freakiest story involving a cow with a free supply of water smash burgers.
Bo już te nowe to już niekoniecznie. G T A cztery, G T A pięć to, to już jednak zupełnie inne gry.
That's a good price, people, man. I can use that.
You know, I, I thought you couldn't go in there anymore.
Lava Falls.
They said I was obscene to the mayonnaise.
Arizona. No ciekawie to wygląda tutaj.
How could you be obscene to the mayo? I mean, I understand being obscene with the mayo.
Ta skała z tym napisem.
Legally, I still can't talk about it.
Tylko nic się nie dzieje na razie w grze.
Will say that I was under the impression and thought the donkey was fully sanctioned and licensed.
I to jest na razie źle. To jest na razie złe. Wszyscy się strzelają, jeżdżą, ale no co dalej? Zobaczymy może pierwszą misję i wtedy coś się może zacznie dziać.
Call in right now, five five five, four three two seven.
You say,
Na to liczę.
not you.
I'll get the retro. I just have a story for your contest. One time, I was driving the shed load so I had to manually move it by hand.
No dobra, M gdzieś powinno być tutaj. Jak to się wjeżdża?
It was hard.
Tędy?
Okay, first off, my sweet little mangina, you can't freeze up a camshaft.
Yy, nie, chyba jakoś tam, za murem chyba. No spróbujmy, może trzeba tu przejechać.
All right, ladies and gentlemen, ninety-six point two Gear Talk Radio.
No tak. I dalej.
All the lines are lit up, so uh, we're just gonna take a random one.
Tutaj, no dobrze. Mamy jakąś przyczepę kempingową.
All right, caller, you're on the air.
Taką mieszkalną bardziej, no, niż kempingową, ale okej.
You there?
W Ameryce bardzo popularne coś takiego jest.
Look, I'm trying to be reasonable. I just can't come up with it before then. I don't care. I have to answer to Uncle Woody, and that means you answer to me.
Wszyscy mają takie włosy postawione tutaj, w tym miasteczku.
I'll be paying you a visit and bringing along some friends this time. I'm sure you still remember my friends. Yeah, yeah, I remember. We're through. I'll see you tonight. I'm trying to be reasonable. Oh, and send in a new guy. You, new guy. You here for business or you here for pleasure? Business. Passing through my way to Paradise City. Heard you were looking for help.
Paradise City, is it? Nice bold thoughts for a nobody. You've got to earn some respect first, mate. And respect don't come easy around here. Well, I'm not here to ride the sit and spin, pal. Well, usually Uncle Woody runs this show, but he's busy right now. So if you want to do me a favor, go over to the Palace Hotel and pick up any scrap you can find. Then pick up some weapons. And if you can handle that, I might have another job for you.
Yeah, you know, one time, all right, we gotta go pick up the scrap first, so head to the Palace Hotel. It's next to the Four Star.
No mamy na mapie ważne zaznaczone, gdzie mamy jechać. Jak rozumiem, te niebieskie punkty, bo chyba są dwa z tego, co widzę na mapie. Czy nawet może więcej niż dwa, zaraz zobaczymy. Ale chyba źle wyjeżdżam, czekaj. No nie tędy, nie, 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 tu jest jakieś takie zamknięte miasteczko jakby, osiedle jakby, stąd musimy wyjechać, czekaj. Jak stąd, stąd się wyjeżdżało, to no jakieś takie wesołe miasteczko tu mamy, no.
You, my sweet, are a vision of beauty.
Jak stąd się wyjeżdżało, czekaj.
Vinny, you know what? Uh, I think we got a winner here.
No może przez skocznie będzie szybciej.
You're telling me. You mean I won? That's right, my princess. You are the winner of a
No i mamy wyjazd właśnie, jest okej. O, krew się leje. To totalnie.
compliments of Radio.
No w G T A Vice City coś takiego było. Jak na przykład piłą mechaniczną tam się kogoś cięło, ale no nie aż tak. Tam kropelki się pojawiały, a tutaj masz totalnie krew na ekranie. Dobra, mamy trzy punkty i pewnie do kogoś musimy postrzelać. Nie, musimy coś zebrać.
You better take a seat, son, 'cause I got a big cock, lady.
Co to jest? Four Star Resort, pick up salvage parts to earn money.
Well, hey, all right. I'd say today's my lucky day, huh, Vin?
Czyli musimy jakieś części pozbierać chyba do samochodu.
Hey, you have a seat, it's like scratching off a lottery ticket, and underneath there, there's no money, but there's a B J, you know what I'm saying?
Prawdopodobnie. E, use money to buy, buy vehicles.
Hey, everybody to pick up some weapons.
No dobra, to jedziemy teraz e, do garażu.
Let's head over and shoot you load guns.
Nie, jedziemy tam znowu do niebieskiego.
Tornado head, because I tried to that I've never had.
No muszę trochę, widzicie, się domyślać, a dopiero później się pojawia ten niebieski.
Interested, I've read about it in books and magazines, and I've seen it real quick.
No mogłaby być ciekawa gra, ale na razie to tak się słabo trochę to zapowiada.
Never, never on the receiving end of one, so ready, you know, you can consider my crotch a That's brilliant.
Takie, no mogło być G T A w postapo, ale na razie dziwnie to wszystko jakoś tak wygląda.
All right, ninety-six point two, we gotta take a tornado head break and get my boys ready.
Trochę niedorobione to się wydaje.
Hey, wake up, guys. There's some tornado head coming this way.
Zobaczymy dalej. No na razie jestem trochę zniesmaczony bardziej niż zadowolony tą grą, ale zobaczymy dalej, no.
Listen, we'll be right back, folks, here on ninety-six point two Gear Talk Radio.
Tu wjeżdżamy i co my tu mamy?
Michael Jaw.
Yy, tam wskakujemy, tak?
Somewhere out there. You know, Vin, for years, people have been using banks to cash their checks, oftentimes having to deposit it and wait days until the check clears.
Czekaj, gdzie to jest? Tu?
But I don't have a lot of time. I need my money now. What am I gonna do?
Gdzie to jest?
Well, you could wait two days until the check comes. You got to get your money back to you. Or you can walk down to Boing, your check cashing solution.
Może da się wysiadać z tego auta?
Okay, what if I have an out-of-state check? You got it. For a small nominal fee, the people at Boing can cash any check you bring them.
Bomby wyrzuciłem do tyłu.
Oh, really?
Nie wiem, którym przyciskiem.
What about an out-of-state check that's two years old?
Ale okej. O, jest tam ta część. Czekaj, jedziemy.
Ka-ching! Cashed!
Jest tutaj.
And I have no identification. Ka-ching!
Dobra, co dalej?
And I have a criminal history.
Tu jeszcze coś mamy.
Ka-ching! Cash!
Minigana jakiegoś mamy, tak?
Minigun, personal favorite of mine.
No dobrze.
That baby really takes
I co dalej?
Looks like there was a wee Bit of trouble last night. The Gauchos left one of our own for the scavengers. Go return the favor. Give those bastards something to talk about.
You heard the man.
No gdzie mamy jechać teraz?
It's payback time.
No czas zemsty. Kill the go-, y, Guccio in the Howback.
Every time, all the time.
No jedziemy tam.
You just got yourself a customer.
Musimy z tego poszczelać.
Cha-ching. Cashed.
All right, we're back.
Aha, broń zmieniamy tym sobie L dwa i R dwa.
Air Talk Radio.
Okej. Czaję.
Frank and Vinny here taking your phone calls, reading your letters.
All right, caller, you are on the air.
Uh, hello, gentlemen. Uh, how are you doing this lovely evening?
No na razie jestem trochę tak niezbyt zadowolony z tej gry, wam powiem.
I got an itch.
Spodziewałem się bardziej czegoś Twisted Metal.
Yeah, I'm trying to, but it's on my head.
Że to będzie Twisted Metal, ale w wersji na P S dwa.
Uh, yeah, I got it. I got it. All right, go ahead.
Oczywiście wiem, że na P S dwa jeszcze jest Twisted
Sorry.
I have some uh, problems.
Metal Black, który chciałbym kiedyś też zagrać, ale myślałem, że to będzie coś takiego, a to jest, widzicie, otwarty świat i...
So I was talking about mines and mines. Uh, what would be the best kind of mine
I coś jak G T A, tylko w jakimś takim postapo.
Sir, what I would do is I would go up into the mountains, right?
Dobra, gdzie ten gościu jest? Tu chyba w tej...
And I'd find me a bobcat or a mountain lion, big one, right?
W tym kanale?
I would, you know, stun it, don't kill it.
Tak? Nie.
Strap it to the hood of your car, bring it home, right?
Nie, gdzie on jest?
Then you get yourself a truckload of sand, right? You spread the sand out evenly throughout the yard.
There he is! Kill him!
Gdzie on jest?
With that sand.
Gdzie? O, ha, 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 gdzie on jest?
Little kids come up, that bobcat goes crack happy on them and just
Szybę mi wytłukł. Tu jest.
Good job!
No.
If you want to make a name for yourself and get Uncle Woody's
Już?
because little kids are great fertilizer.
attention, hell, anybody's attention, that's the way to do it.
Now, they take them out of here to start fertilizing the plant. Uh, sorry, I'm joking with you. Come on.
This is your reputation. You can raise your reputation by killing rival gang members.
But what I would do, usually I would take some detonation mines, spread them evenly out throughout the yard, right?
No dobrze, to co teraz? Kill the Gaucho behind the four-star hotel.
Then I'd sit there and look out your window, wait for those little pricks to come up and try to ring your doorbell.
No to jedziemy tam.
Ding dong, hello.
And let them ring it. Go ahead, 'cause, you know, you don't wanna wait till they get halfway through the yard and blow 'em up, 'cause the other kids are gonna see that.
No gdzieś tam jedzie on.
Let the other kids think that the mission was successful, okay? So the kid comes up, he rings the doorbell. Oh, you blow his kneecaps off.
O kuźwa.
He's all swinging around, you know. Oh, I'm dying. Help me, help me. You go out there and kick him right in the balls. Release the bobcat. Here it comes. Then the bobcat buries the kid, right? Again, yard of the month. Classic. And why, you know, while we're on the subject of mines, you know, right?
Dobra, gdzie ten koleś jest? Tu jest chyba hotel.
Laser mines, you know, detonation mines, concussion mines.
Jak zgaduję. Cztery gwiazdki, no, czterogwiazdkowy, okej. A gdzie jest koleś?
I always love the concussion mines 'cause it's funny to see someone sitting there in the middle of a seizure, you know, flopping around like one of them smallmouth bass that you pull out the lake, you know, and he's flopping around.
Jak tu się wjeżdża? Tędy? No chyba tak. Gościu, spadaj mi stąd. Yy, dobra, gdzie jest ten teraz frajer?
That up real good.
Ah, he spotted us.
Tu jest, czekaj, tak jest.
Dead mine.
Ah, thank you. You guys want
He's dead.
Dobra.
Let's go find the next one.
Dobra, szukamy jakiegoś następnego typa.
This thing is awesome. I like it. Uh, there's something to be said about a weapon that you can launch in a direction that you lay down a mine.
Mm, przy jakimś garażu, no dobrze.
You lay this down, and then at your
Kurde, ale naprawdę nie może być muzyki, naprawdę tutaj w tle tylko jakieś gada-, gadanie, no to też jakaś totalna padaka.
make it explode just by pushing the button. Boom.
Ja w ogóle tego nawet nie słucham, co oni tam gadają, bo to nuda.
Lay it down in the section. Say they're right behind you. You drop it, boom, blow 'em up.
No dobra, gdzie ten koleś jest? Na górze może?
Lay a few down on the corner, tuck around and wait for someone to come around and then blow it up.
Może na górę trzeba wjechać?
You can do that.
Aha, tylko tędy nie wjedziemy. Tu barierek nie da się rozwalać w tej grze jak w G T A.
It's an optional. It's an optional thing. At any point that you decide to ignite this, it will work.
Tędy może, no chyba na to wychodzi.
It's up to you. You do it as Your leisure.
Yy, gdzie on jeszcze jest?
I had a few problems uh, going to restaurants.
Może jeszcze wyżej?
I sit down, uh, I have a little dinner, I ask for the check, all right?
Jeszcze jest następne piętro? No jest.
I leave all cash
Shit, he's taking off.
I, i, i jest. W samochodzie.
Kill him!
Sir, I use dinner extremely.
O, jej, to uciekł tam, czekaj.
Next thing you know, I'm halfway to the house, boom!
Jak to stąd skoczyć? Czekaj.
No more restaurant.
That's a beautiful way to use them. When I was a kid, we did something similar to that.
Gdzie ten koleś jest? Tam gdzieś pojechał.
What we used to do is we take the detonation mine and put it right out in the middle of the four corner stoplight, right?
Gdzie on jest? Tutaj na lewiznie.
And I get this can of tuna, and I'd stick that can of tuna out there, and all these little pets and squirrels and, you know, all the animals in the forests and shit, they come running and they eat it, and it was so good.
To nie ten, to nie ten, to nie ten. Wypuścił z dupy tlen.
All I and I take that it all up, and I made my mom her first for Christmas, and she got it, and she cried, and it was one of the best.
No dawaj, gościu.
She still has the jacket. It's covered in oil paint and
Jakiś pasek zdrowia jest jego, czy coś?
I was able to a great hey,
No pali się, no dobra, okej, pali się. I wybuch. No i dobra, no to udało się. To mamy coś jeszcze do zrobienia.
those guys a lesson. Ready? Let's head back. Exactly. And who thought that you could use
Success. No, no mówię, to jest G T A w świecie takim postapo. Niezbyt mi się ta gra podoba, no nie wiem. Może gdyby Rockstar to robił, to by było ok. Tutaj jest takie trochę, no nie wiem.
blow it up, you know, and, and, and it's your decision.
Kto to w ogóle wydał? Midway, zdaje się, tak?
No one can tell you.
Tak jest, Midway to wydało.
You know, the weapon doesn't make the decision for you. It doesn't say, I'd like to blow up now, sir, please raise your hand. No, it doesn't do that.
W ogóle ciekawa taka informacja tutaj jeszcze, no myślę, zakończymy w ogóle ten odcinek, bo taka trochę lipa.
It's up to you. You are the judge, jury, and executioner on this one, all right? You're the boss. Make the call. You know, sometimes when I'd be getting chased, I drop as many as I could.
Ale pokażę tutaj jedną ciekawą rzecz na zakończenie, bo trochę ta gierka mnie zawiodła.
You know, I drop three, four, five of them, and I'd have this nice little trail.
Więc zróbmy teraz tak.
Okay.
And then I just sit back. I cut a one eighty so I could view where I've dropped them, and then the vehicle chasing me, I just sit there and boom, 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 boom. And by the time he hit the fourth one, he was completely engulfed in flames, so I really don't have to worry about a guy who's on fire shooting at me. That's why I just I just love this weapon.
Zróbmy sobie tak.
I, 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 can't, I can't say enough about it.
O.
All right, next weapon we're gonna talk about here is the laser mine.
Przełączę teraz obraz, bo chcę wam coś na kamerce tutaj pokazać.
You know, there's nothing that I like better than actually laying down a laser mine.
Na zakończenie, żeby to już nie był taki nudny odcinek, to jeszcze raz tak sobie dajmy.
There's something, there's something manly about a laser mine, to be honest. It's very sexual, you know, you get attention. I like to lay my laser mine down in, like, say, an alley. You know, you can do it anywhere now.
To nie było planowane, więc dlatego tak jest.
You can lay a laser mine on a major independent highway, or you could lay it down in an alley.
No dobra. I włączam kamerę.
It doesn't matter, because once the guy drives through, it's gonna blow him up.
To jest okładeczka tej gry.
And most of the time, what it'll do is it'll blow him up and it'll lift his back tires completely off the ground.
Z tyłu
And as we all know, unless you got a front-wheel drive car, that car ain't going nowhere.
mamy taką informację.
Advantage to the guy with the laser mine.
Not for sale or use in the U K.
Simple as that.
You know what else I like about the laser mine?
Czyżby ta gra była zbanowana w Wielkiej Brytanii?
Very similar to the mag mine in that you can leave it and forget it, and it does the work.
No jest w sumie krwawa. Prawdopodobnie na to wychodzi, że ta gra jest, czy była właściwie zbanowana w Wielkiej Brytanii. Być może jest na internecie jakaś lista yy, zbanowanych gier w U K i ta prawdopodobnie gra tam figuruje.
Forget about it. The benefit is the mag mine's gonna go off in a couple of seconds after you drop it. That's just, it's just gonna happen. You don't, you don't have any control over it.
Jeszcze raz to pokażę. Jest napisane
However, right, the
That's the way it works.
wyraźnie
laser mine, however, doesn't go
Off until somebody crosses the laser.
Czekaj, niech złapie ostrość.
And Jay, it sets up a perimeter, if you will, with the laser from building to building.
O, not for sale or use in the U K. Więc prawdopodobnie mamy do czynienia z grą zakazaną w Wielkiej Brytanii.
Uh, you can bounce it off a tree. You can set it up anywhere.
To zakończmy tą ciekawostką.
So long as the laser stops, then it goes across the street.
No niestety jestem zawiedziony troszeczkę tą grą.
Now, if anything, if a squirrel touches this laser mine, it, let me tell you, he's gonna be eating squirrel for about a week, okay?
No ale dobra, no to zapraszam w takim układzie do następnych materiałów na moim kanale i do następnych odcinków e, Lato z Axelem.
But the laser mine is one of the better, tell you he's gonna be eating squirrel for about a week, okay? But the laser mine is one of the better.
Myślę, że na następny odcinek wybiorę już coś ciekawszego. No i, i właśnie, i jeszcze za, może tak, yy, na koniec takie pytanie. Może mi dali, dali, dacie jakieś propozycje. Mm, co nagrać, że tak powiem, poza grami w tym cyklu Lato z Axelem? Gdzie pojechać? Poloneza mam, prawda? A nawet jak nie Poloneza, to można przejść na piechotę, czy autobusem pojechać, czy pociągiem nawet do jakiegoś innego miasta. No ale to po to są Polonezy, żeby pojechać. Może jakieś propozycje macie, gdzie pojechać? No mam w planach yy, zwiedzić yy, Pomorze. Może pojedziemy na Hel, tak jak tutaj było, że you are in hell, tak? Tam drogowskaz. Albo do Gdańska, czy gdzieś pojechać, coś ciekawego nagrać, coś powygłupiać się coś, czy coś. No także czekam na jakieś propozycje. W komentarzach piszcie na koniec właśnie, gdzie się wybrać w cyklu Lato z Axelem, a być może chcecie, żebym się z wami spotkał gdzieś, oprowadzicie mnie po waszych miejscowościach, miastach i coś ciekawego nagramy, powygłupiamy się, poszalejemy. No trzeba korzystać z życia, trzeba korzystać z lata. No to dobra, to takie pytanie, jeśli macie właśnie jakieś propozycje czy coś, to śmiało piszcie w komentarzach. Jak się bawić, to razem, prawda? No i na dziś dziękuję bardzo. Zapraszam oczywiście do następnych odcinków. Oczywiście dajcie kciuka do góry pod tym filmem i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli się podobało. I zapraszam do subskrybowania również innych moich pozostałych kanałów. I na dziś to wszystko. Cześć. Do następnego odcinka. Cześć.
Lato, lato wszędzie zwariowało, oszalało moje serce. Lato, lato wszędzie.